Dobrze.
Dżungla.
O, skanuję, a kto został? To nie, dobra.
Dobra, dobra. Ja przebiegnę, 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 przebiegnę.
A, zajebiście.
Short, short, short.
Pod
Bardzo ładnie.
Janusz, zmień szyk, no.
Give me ace, give me ace, give me ace, please. No what the fuck? What the fuck? Dobra. Pokemon, laguje mnie jak chodzę?
Nie. No, nie.
Chłopie, ale jaki pokaz slajdów.
Chociaż no trochę widać, że...
Nie, ja jest upośledzony.
Ha, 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 ha! Ta, zabiłem go! Nie! Nie, i kurwa wiedziałem, że jest na tym B, bo tam tuptał i teraz sobie przyszedł spell. Ale reload, widziałeś?
Did you see?
Tak się reloaduje. Tak się reloaduje A W P. A to było ładne, co zrobiłem teraz, wow. Kli- sklipujcie to. Fajnie, A W P mi odebrałeś, śmieciu. No, dzięki.
Smoke, you have smoke.
Sorry, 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 sorry.
Uwaga, mnie, no mówiłem, że żeby Janusz sprawił to, co lubisz najbardziej.
Ale ja chciałem kurwa patrzeć się i usłyszałem smok.
Kanapka.
Nie mo- nie, nie będę słuchał następnym razem ludzi.
Ja nigdy nie wiem, co to jest.
Ja! Ej, co?
Tam ktoś
Hehehehehe. Śmieciu. Mądry człowieku, czy pożyczysz mi to?
Rzuć mi, rzuć mi.
Patryku, oddasz to?
Ja idę na Z W, jak coś.
Patryk, rzuć G, G kliknij.
Idę na Z W, jak coś, nic nie słyszę nikogo.
Idę A W P odzyskać.
Nie, no tak naprawdę słyszałem, nie?
Janusz jak wyruchał.
Under, under, y, na drewnie, na drewnie, na drewnie, na drewnie jeden.
Ja pierdolę. Takiego wielkiego, że będzie widać?
No nie mam takiego dużego, ale mam...
No to co, kurwa?
Mam średniego, takiego jak
No.
No zaniżasz średnią krajową.
Patryk. Nie, ja mam, ja mam, ja mam takiego jak Patryk.
No, porównywaliśmy.
To Patryk też zaniża, tylko że Patryk ma grubego.
Um,
Uuu.
Nie wiem, ja tą zerówki pamiętam, nie?
a ja...
<laughs>
On ma grubego.
Co? Masz ma dużego?
Trzaskowska mi mówiła.
Że Patryk ma dużego?
<laughs> No. A Mati ma chudego.
Chudego, no.
No.
Nie, tak nie było.
Janusz, ty pamiętasz, że tak było?
Co?
Pamiętasz to?
Nie.
Kosuj go, kurde, no!
E?
Jazda, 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 jazda.
Kosuj, dobra, dobra, kosujemy.
A nie do nie, nie do
Ej, nie do mnie, nie.
Na B!
Ej, bo ja... Zadawanie kolejnych obrażeń. Mister, po co z B puściłeś? Pod kuchnię.
Nie. Yy, prawo kuchnie.
Po prawo.
Ja pierdolę, klawiatura mi strzeliła.
Short.
Gola.
De, de, defuj jeden, defuj, de, defuj.
Przytrzymam go.
Nie!
Defuj, defuj! Ale dobrze go chronimy.
Zajebiście, dostałem kita.
Defuj, defuj, a nie!
Janusz...
<laughs>
Ja pierdzielę!
Janusz, jesteś pierdolonym owcem.
Ja pierdzielę!
Kacper, dam ci kałacha. Chodź.
Nie, jestem kurwa bogiem ze skauta.
Ale ty masz... Dobra, nie. Nie, chłopaki nie.
Zero ma.
Janusz, niepotrzebnie. Pakę masz, debilu.
Ale to właśnie po co Kacperek piko... Patrz, widziałeś? Jestem bogiem z kałacha.
Bo Kacperek pikował, żebyś ty mógł piknąć.
Dobra, dobra, zamknij się, Patryk.
Ale, ale...
Ej, ale...
Ja potrzebuję wam pakę, a wy kurwa się nie
Mówiłem, że kurwa jesteś najebany?
Mogę?
Nie.
Ej, Doniu. O, dobra.
Powiedz jeszcze raz.
Hmm.
Hmm.
Chcesz...
Nie wiem.
Ej, masz kałacha? Weź kałacha.
Dobra.
Nie ty, do... A masz, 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 ma, masz, bo prędzej trafisz z tego niż z tamtego. Kurde, tak z dwojga złego, no.
Tak, dwójka złego.
Kurde, to no, no.
O.
Jezus Maria, mit dwóch! Connect już.
Marian, Marian, uważaj.
Ty dżungla!
Marian, uważaj.
D.
Konektor, konduktor.
Jeszcze jeden.
Dostał, dostał. Dobrze, mister.
Zajebiście.
Under, under, under. Dobrze, panowie.
Co?
Zajebiście, Janusz.
No to.
Zarąbiście, panowie.
Co?
Zostawisz go!
Ale jest słaby. Ja go najebałem, że...
Hmm. No musi być słaby, jak ty go najebałeś.
<laughs> Właśnie.
Under.
Minus sześćdziesiąt dziewięć.
Under i pałac.
Pałac help. Pałac i under, pałac under.
Under wyszło.
Ale...
Ale...
<laughs> Rampa, rampa, rampa.
Ale...
Kurwa, co żeś odjebał.
Ja zrobię tak, pa.
Nie, ale się najebałem.
What?
Czego kurwa dał?
Co to było?
A on sejmuje.
Gdzie?
Pakę mam.
Kosa, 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 kosa.
Co, co?
Wyjebałeś mu nożem w głowę z centymetrów?
Tak.
Kasper! Dobra, to ja gram maga.
Dostał nogi.
Dobra, jedź.
Ja gram maga.
Kto to dał takiego ma?
<laughs>
Jak z dwie godziny, jak ja byłem.
To może z godziny.
Konektor, konektor.
Ty.
Idę, idę, mister.
Ej, trzy kropki masz, lol.
No.
Ale Janusz...
<laughs>
Plecy, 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 plecy!
Ja, ale Janusz, tak trolujesz gierę.
Blisko dystansowce.
Ej, pod oknem, short
Oni wiedzą.
Weź.
i ladder.
Jaki macie wynik, tak z
Czysty.
Masz pakę short.
ciekawości?
trzy dziewięć.
Nie ma tu nikogo w B-apsach.
Jak nie?
Ale lose czy win?
Nie ma, nie ma.
Los.
Wcale Kacper nie ma nikogo.
Kurwa, nie ma nikogo.
No to kto to był? Duch Święty.
Kacper, kieruj tych kurwa lamusów jebanych.
No kieruję, ale Doniu ma kurwa
Nie, to do nich nie daje.
pod oknem chyba.
Okej.
I teraz.
Nie. Nie trafi mnie. Jestem nieśmiertelny. No mówiłem, że jestem nieśmiertelny.
Dobrze, Omnibusie.
Miałeś mnie zostawić.
Zajebiście.
Patryk, jesteś zajebisty.
Tak słabszy ode mnie jest.
Nie, Doniu, ty jesteś do wypierdolenia.
No, plus jeden.
No to gramy w Rocketa, zobaczymy, kto jest lepszy ode
Ale, Michałek, okej, super, tylko patrz.
No. Czemu?
Janusz, Janusz zawsze deklaruje, że troluje każdą gierę.
Czemu mnie śmieciu nie skowerowałeś?
No.
Ty kurde dziadu.
A on, a on i tak jest czwarty. No.
Cześć, cześć. Ten Patryk to dobry chłopak jest.
A ja za, za chwilę wyszedł jak Janusza i...
Doniu, co byś chciał?
To tak zawsze.
Fajne masz marzenia, ale ja powiedziałem już raz, że ja zawsze yy,
Dojazd rampa dwóch.
A teraz.
No.
troluję każdą grę, jaka może być.
Taki webcam piwo. Nie, dobra.
Jeżeli ja otwieram, to znaczy, że wy trolujecie, o.
Under. Blisko.
Nice.
Gdzieś?
Dobrze.
My do przodu.
Zasikt.
Gdzie?
Zasikt, zasikt.
No,
Zasikt.
Prawo.
prawo.
Ja.
Doniu ma opóźniony refleks.
Ej, ale w sensie to jest okej, ale.
Ciekawe czemu.